Sylwan, Sylwan, dzielny zuch, w nim rycerza żyje duch. Sylwan zła nienawidzi od lat, ma zalety, nie znosi wad. Rycerz ten nie zna strachu, dzisiaj spotkacie się z nim. To właśnie o nim będzie ten film, biada czynom złym. Wojuje słowem i mieczem, magiczną posiada moc. Ze wszystkich sił będzie się bił, o nim jest ten film. Sylwan, Sylwan, dzielny druh, nie zaginie o nim słuch. Magiczną posiada siłę, dzisiaj spotkacie się z nim. To właśnie o nim będzie ten film, biada dziś istotom złym. To właśnie o nim będzie ten film, biada dziś istotom złym.
Fałszywa przepowiednia.
Ja!
Ja! Ja!
A, aha, a.
Masz dzisiaj dobry dzień. Moje gratulacje. Aha.
Dziękuję.
Mówiłem do twojego konia. Twój sposób jazdy pozostawia wiele do życzenia. <laughs> O! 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 O!
A! Ojcze, ojcze! O!
Chyba za szybko jechał.
Tak, nie powinien ryzykować.
Pomożemy mu, czy tak go zostawimy?
Nic mu nie będzie. Mamy ważniejsze sprawy. Chodź.
Och, cały bok mnie boli. Dlaczego dzikie zwierzęta włóczą się tu samopas? Powinny być pod opieką pasterzy. Muszę wydać zarządzenie w tej sprawie. O! O! O nie, proszę! Dlaczego ja?
Ojcze, nic ci nie jest? Wielkie nieba, co się stało? Nigdy nie widziałam cię w takim stanie.
Nie mogło mnie spotkać nic smutniejszego.
Chcesz powiedzieć, że nie będzie krucjaty?
Dla mnie nie będzie, Diano.
Ale dokąd ty jedziesz, ojcze?
Jo!
Nie ma nic gorszego od niecierpliwych jeźdźców. Ja!
Oho, znalazłem.
To ten? Taki mały? O?
Mm, o, mm, to król. Zdaje się, że był bardzo wzburzony. Widziałeś?
Widziałem.
Musimy sprawdzić, co się stało. Chodź, Sylwanie.
Fidelu, każ muzykom ćwiczyć marsz żałobny.
Tak jest, panie.
Drogi hrabio, czy będziesz tak dobry i sfinansujesz mój pogrzeb?
Mam nadzieję, że to będzie ostatni raz.
Aristosie, ułożysz poemat, który uczyni mnie nieśmiertelnym. Mnichu, uwiecznisz moją osobę w najdłuższym i najciekawszym rozdziale swych kronik. Wojny, zwycięstwa i tak dalej. Wykorzystaj swoją wyobraźnię, rozumiesz?
Zwykle opisuję to, co wydarzyło się naprawdę, ale <laughs> spróbuję, panie.
Prędko, mnichu, zabierz się od razu do roboty. Tak, to już chyba wszystko.
Ach, zapomniałeś chyba o mnie, ojcze.
Ha!
Może mi powiesz, czemu tak się zachowujesz? No więc?
Dziś w samo południe usłyszałem w lesie kukułkę. To znaczy, że mój koniec już blisko.
Chwileczkę. Jeżeli pozwolisz, spróbuję ci to wyjaśnić, pani. Wszystkie stworzenia są śmiertelne i pewnego dnia muszą zakończyć życie.
To zrozumiałe, możesz mówić dalej, mnichu. Słucham.
A więc wiemy, co się z nami stanie. Nie wiemy tylko, w jakim czasie, miejscu i w jaki sposób odejdziemy. Dzięki tej kukułce król poznał swój czas. To już niedługo.
Jeśli w samo południe król usłyszy kukułkę, znaczy to, że jego dni są policzone.
A.
Znam ten głupi przesąd.
To nie jest żaden przesąd. Ten znak sprawdza się od stuleci. Mówi o tym ten pergamin.
Ach, ojcze, co mogę zrobić dla ciebie?
Uspokój się. Możemy tylko czekać i zobaczymy, co nam czas przyniesie.
Co na to powiesz, Linmer?
O, Sylwanie, uważaj! O, o.
A teraz wybieraj, panie, marmur, drewno czy brąz.
Ach, nie wiem, którą wybrać. Hmm.
Panie, pozwól, że cię zapytam. Jeśli nazywasz siebie demokratą, to dlaczego prześladujesz niewinnych ludzi?
Odpowiem ci, Magulinymerze. Mam uczulenie na tego wyrzutka. To alergia. Rozumiesz?
A teraz daj mi spokój. O, to drugi sygnał. Koniec ze mną.
Jeszcze nie teraz, panie. Zobacz, co tu mam.
Co?
To najnowszy z moich wynalazków. Utrwalacz dźwięków. Głos kukułki nagrałem o świcie, a ty usłyszałeś go w południe. No, co o tym myślisz, panie?
Mam teraz powód, żeby cię zamknąć razem z tym wyrzutkiem.
Ja chyba oszaleję. Odpędź ode mnie wreszcie tego komara.
Tak mi przykro, nie udało mi się nic zrobić w twojej sprawie.
Nie martw się, i tak potrzebowałem wypoczynku.
Muszę umrzeć, muszę umrzeć.
Ale dlaczego, panie?
Grają już dla mnie marsza żałobnego. Nie mogę ich zawieść. Kiedy monarcha ogłasza swą śmierć, musi umrzeć.
Skoro tak mówisz, panie.
Chyba że macie pomysł, jak uratować króla.
Wiem, panie, co powinieneś zrobić. Przy okazji dowiedziałbyś się, co mówią o tobie twoi poddani.
Co masz na myśli?
Nie słuchaj go, panie, to bardzo ryzykowne.
Linmer sporządzi napój, po którym będziesz wyglądał jak martwy. Wtedy poddani będą mówić to, co naprawdę o tobie myślą.
Ale panie!
Nie chcę słyszeć ani słowa, Linmer. Ten wyrzutek ma świetny pomysł.
Wasza królewska mość, oto twój napój. Nie, zaczekaj. Widzisz, panie, nie zdążyłem zrobić antidotum. Odtrutki, którą musimy ci podać za dwie godziny. Nie, brakuje mi jeszcze jednego składnika, a jeśli nie wypijesz antidotum w dwie godziny po napoju, naprawdę umrzesz.
Znalazłem wreszcie tę szarotkę. To chyba ostatnia w całych górach.
Wystarczy teraz zniszczyć antidotum. Sami nam ułatwiają działanie. Wspaniale! Wrzuć ten worek pod posadzkę i posłuchaj, jakie mam plany.
Jeszcze czas się wycofać, panie.
Ciekawe, kto z poddanych waszej królewskiej mości okaże się naprawdę lojalny.
I co, Linmer? Długo będę czekać, zanim ten napój zacznie działać? O!
No tak. Mamy dwie godziny, licząc od tej chwili.
Umarł król! Niech żyje królowa!
Dobra robota, Linmer wygląda naprawdę jak nieżywy. Chodź, przyjrzyjmy się królowi z bliska. Halo?
Nie waż się mnie tknąć.
Aż się boję.
Uważaj, nasz pan wszystko słyszy i rozumie, co mówimy.
A, ach tak?
Za pozwoleniem, panie, schowam antidotum tutaj.
Idą pożegnać króla. Jeśli nas tu zobaczą, zaczną coś podejrzewać.
Co zrobimy? Już się zbliżają.
Nie wiem jak ty, ale ja się stąd wynoszę. Czary mary!
Mam wrażenie, że opuszczasz to miejsce w ślimaczym tempie.
W każdym razie nikt mnie nie pozna.
Jeśli nikomu nie przyjdzie do głowy wyglądać przez okno, to będę tam bezpieczny. Do zobaczenia, Linmer.
Tylko uważaj, Sylwanie, żebyś się nie pośliznął.
O, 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 o.
Ja, król Karol dwunasty, wyrażam niniejszym swoją ostatnią wolę dotyczącą moich dworzan. Pragnę, aby każdy z nich pożegnał się ze mną osobno.
Osobno?
Tak. I ty masz być pierwszy, Aristosie.
Spokojnie, to się chyba zaraz skończy.
Żegnaj, panie!
Żegnaj, panie, tylko na to cię stać, nadworny poeto.
Twoje decyzje przeważnie były bez sensu. Nie sądzisz, wasza królewska mość? Umiałeś walczyć tylko na słowa. Tak utalentowany poeta jak ja marnował się tylko w twoim zamku.
Ty zdrajco, nigdy ci nie ufałem. Uciekaj stąd, nie chcę cię widzieć.
To niewyobrażalna strata, hrabio. <laughs>
Jakie to niezwykłe, że ta tragiczna chwila tak nas zjednoczyła. Uniżony sługa waszej królewskiej mości. Wyglądasz wspaniale.
Nie interesują mnie pochlebstwa.
Twoje klejnoty, panie, jaśnieją takim blaskiem jak nigdy dotąd.
Nie wysilaj się dalej.
Szkoda, że nigdy nie miałeś dość złotych monet, aby mi zapłacić za te kosztowności.
Nareszcie wyszło szydło z worka.
Teraz nadchodzi czas, kiedy wreszcie odbiorę wszystko, co do mnie należy. Widzę tu coś interesującego. Chyba będzie dobro.
Oddaj, to nie jest twój rozmiar.
Nie denerwuj się, wasza królewska mość. Nie zabieram jej na zawsze. Zwrócę ją, gdy tylko będę miał własną.
Aresztować go! Straże do mnie! Natychmiast! Zamknijcie go, zanim ja go zabiję!
Usunę stąd królewskie herby. Moje będą wyglądać lepiej.
No, pasku, nie zawiedź mnie.
No, od którego tu zacząć? Ten nigdy mi się nie podobał. Ani ten. Ten też nie.
Pomóż, hrabio.
Kogo ja widzę? Sylwan? Proszę, to dla ciebie. Żebyś nie mówił, że nic ci nie dałem. Jak sobie poradzimy bez króla?
Nie mówisz tego szczerze, hrabio, nie nabierzesz mnie na swoje sztuczki. Hm. W zapiskach kronikarzy trudno czasem odróżnić prawdę od fantazji. Prawdą jest, że król nie wziął udziału w krucjacie, bo akurat chorował na gardło. Nigdy wcześniej nie słyszano w tym królestwie tak dostojnego pochrząkiwania. Miałem pisać o bitwach, ale nie umiem kłamać.
Ojcze, chciałabym okazać wszystkim, że jestem pogrążona w żałobie, ale pamiętam, jak mówiłeś, że łzy powinnam zachować dla siebie.
Widzę, że przybyłam w samą porę.
Drogo zapłacisz za to najście! O! A! A! Ostrzegam cię, wiedźmo, nie przerażą mnie twoje sztuczki!
Może moje nie, ale...
O! Tarkwin? O! Przestań! Przestań natychmiast! O, spróbuj go dotknąć choć jednym palcem, srogo się na tobie zemszczę, Elwiro, obiecuję!
Nareszcie możemy z nim skończyć. Diana nam już nie przeszkodzi.
Zamiast machać tym mieczem, zniszczcie antidotum i będzie po nim!
Ratunku!
Nie można bezkarnie igrać ze śmiercią. Teraz musisz umrzeć naprawdę.
Zostaw go, ty wstrętna wiedźmo, pożałujesz tego!
Twój ojciec nie umarł, tylko śpi, ale moja w tym głowa, żeby niedługo zasnął na wieki.
Kłamiesz! To niemożliwe!
Ach! To już koniec, królu. Wyrok został wydany. Teraz pozostaje tylko czekać na jego wykonanie. Twój czas się kończy. Zgodzisz się ze mną, że to nie był najlepszy pomysł?
Elwiro, uważaj! Daj mi to, Elwiro, szybko!
Tak jest, mistrzu.
<laughs> Wasz król niedługo umrze na zawsze. Bez niego to królestwo nic nie będzie warte. <laughs>
Nic już nie możecie zrobić!
Hej, zdejmijcie mnie
Czy już nic się nie da zrobić? Linmer, użyj swoich czarów.
Cały czas się zastanawiam, co możemy zrobić, aby uratować króla, ale to nie takie proste.
Radzę ci, pośpiesz się i znajdź jakieś rozwiązanie. Czas ucieka.
Wiem, jak możemy odzyskać antidotum, ale to będzie bardzo niebezpieczne.
Daj spokój, Linmer. Żadne niebezpieczeństwo mnie nie przeraża.
A więc do dzieła!
O! A!
To ty, Sylwanie, nie myślałem, że podniesiesz na mnie miecz. Byłeś kiedyś sługą zła, pamiętasz?
Nie wierzę ci. Kiedy to było? Nic nie pamiętam.
Straciłeś pamięć! Mógłbyś ją odzyskać, ale ty się tego boisz. Taka jest prawda.
Teraz nieważna jest dla mnie ani przeszłość, ani przyszłość.
Żyjesz w pożyczonym czasie i niewiele ci go już zostało. Możesz mi wierzyć.
Twoje słowa są jak trucizna. Nie chcę cię dłużej słuchać.
Nie pamiętasz przeszłości? Ty i ja byliśmy najbardziej oddanymi sługami zła.
To nieprawda. Nie myśl, że wszystko możesz mi wmówić, bo nie pamiętam, kim byłem.
Nadal jesteś najemnikiem zła.
Nie uwierzę, że kiedykolwiek nim byłem.
Pokrzyżowałeś moje plany, więc postanowiłem cię zniszczyć.
To ty ukradłeś moją pamięć. Nie mylę się, prawda?
Jakie to może mieć teraz znaczenie? Przecież twoje godziny i tak są już policzone. Zobacz! Oto mój niezwyciężony miecz! Nigdy mnie nie pokonasz!
Tak, teraz z tobą skończę, demonie!
Ach. Jestem nieśmiertelny. Jednym ruchem palca mogę sprawić, że przestaniesz istnieć. Moim oddechem mogę zmienić w proch kogoś takiego jak ty. Ale okażę ci litość, Sylwanie. Oddam ci antidotum. Masz! Trzymaj!
Zrobię wszystko, aby uratować króla i ochronić mój kraj przed siłami zła!
Żegnaj, szlachetny Sylwanie. Chyba się więcej nie zobaczymy. <laughs>
Jakim cudem uciekł z piekielnego ognia?
Sylwan jest najuczciwszym i najodważniejszym młodzieńcem, jakiego znam. Zbyt szlachetnym, by chcieli go w piekle.
Obiecuję, że następnym razem nie wyjdzie żywy z moich rąk. Elwiro, wracaj natychmiast! Mamy jeszcze dużo do zrobienia.
O, o, o!
Udało się.
Jak śmiesz, wyrzutku, puść mnie natychmiast!
Proszę bardzo.
Daj antidotum! Szybko, Sylwanie! Spójrz na klepsydrę!
Łap!
O, co robisz? Straciłeś zmysły?
Nie, ale powiedziałeś przecież, że musimy się bardzo śpieszyć.
Nie mogę wyjąć korka.
Ojcze, ojcze, obudź się!
To na nic, obawiam się, że już za późno.
Czy to cię nauczy, że nie bije się króla po twarzy?
Ojcze!
Wasza królewska mość!
Ach, ojcze, ty żyjesz!
Nareszcie skończyłem! Opisałem króla w mojej kronice! O nie, to chyba jakiś dowcip. Obawiam się, że będę musiał pisać wszystko od początku. A!
Drogi hrabio, mam nadzieję, że te łańcuchy pomogą ci umocnić lojalność w stosunku do mojej osoby, a do jedzenia dostaniesz worek złotych monet. Mam nadzieję, że nie połamiesz sobie na nich zębów. Jeśli sobie życzysz, możesz także zjeść koronę, a ty, Aristosie, jestem tego pewny, będziesz tworzył wspaniałą poezję w ciszy i spokoju lochu. Spróbujemy opisać to miejsce. Jest wilgotne, brudne, ciemne i brak mi słów. Jestem przecież niewykształcony, jak wiesz, ale w lochu będziesz miał lepszych słuchaczy. Myślę, że szczurom twoje wiersze spodobają się bardziej niż mnie. O!
Powiedz, panie, dlaczego ukarałeś tych, którzy cię zawiedli, nie nagradzając przy tym tego, kto cię uratował? To chyba niesprawiedliwe.
Obowiązkiem wszystkich poddanych jest udzielanie bezinteresownej pomocy królowi. A obowiązkiem króla jest aresztowanie tych, którzy tłuką szyby w jego zamku. Straże, do lochu z nim!
A ja myślałem, że to początek naszej przyjaźni.
Złe przepowiednie nie zawsze się sprawdzają. Nie bójcie się więc głosu kukułki, nawet gdy usłyszycie go w samo południe.
Opracowanie wersji polskiej Eurocom. Reżyseria Izabela Dziarska. Dialogi Kaja Sikorska. Tłumaczenie Piotr Andrzej Majewski. Dźwięki montaż Maciej Kręciejewski. Kierownik produkcji Marzena Wiśniewska. Udział wzięli Marek Frąckowiak, Agata Gawrońska, Arkadiusz Jakubik, Paweł Kleszcz, Mariusz Leszczyński, Ryszard Nawrocki, Eugeniusz Robaczewski, Krzysztof Strużycki i inni. Piosenkę z tekstem Ryszarda Skalskiego śpiewał Krzysztof Kołbasiuk. Kierownictwo muzyczne Marek Klimczuk.